Otchłań wpatruje się w ciebie z powrotem za każdym razem, gdy odważasz się spojrzeć poza własne granice. To zawroty głowy w żołądku nie są strachem. To pierwotne wezwanie tego, kim mógłbyś się stać. Czujesz to? To drżenie w kończynach, ten zimny pot na karku, ten oddech, który zatrzymuje się na jedną sekundę dłużej. To zmysły ostrzegają, coś starego wkrótce umrze, coś nowego błaga, aby się narodzić. Ciało wie, zanim umysł. Komórki rozpoznają nadchodzącą metamorfozę, gdy świadomość wciąż trzyma się starych form. Ciemność przed tobą nie jest nieobecnością, jest zwiastunem. Jak sekundy ślepoty, gdy wchodzi się do jaskini, zanim oczy się przyzwyczają i odsłonią cały świat, ukryty przed tymi, którzy nigdy nie odważyli się wejść. Ile jaskiń w tobie pozostaje niezbadanych z powodu strachu przed tymczasową ciemnością? Starożytni uważali jaskinie za macicę ziemi, portale do odrodzenia. Nic dziwnego, że tak wiele rytuałów inicjacyjnych odbywało się w ich głębinach, z dala od znanego światła, od znanych wzorców, od tożsamości kultywowanych pod słońcem aprobaty społecznej. Skóra jeży się na myśl o nieznanym. Gęsia skórka, którą dzielimy z naszymi przodkami z sawanny, dla których nieznane oznaczało niebezpieczeństwo. Ale to, co było ewolucyjną zaletą, stało się egzystencjalnym więzieniem. Te same instynkty, które utrzymały nas przy życiu, teraz trzymają nas w małości. Czy potrafisz odczuć różnicę między dreszczem strachu a dreszczem możliwości? Między drżeniem, które paraliżuje, a tym, które poprzedza skok? Kiedy ostatnio poczułeś święte uczucie dyskomfortu metamorfozy? Ten moment, gdy kokon się zaciska, dusi i wydaje się, że wszystko, co znasz, rozpływa się w organiczną zupę? Komfort jest niewidzialnym więzieniem. Jego kraty są wykonane z rutyn, których nie kwestionujemy, tożsamości, które przyjmujemy jako trwałe, granic, które akceptujemy bez testowania. Gąsienica nie wie, że jej rozpuszczenie jest konieczne. W płynnej ciemności swojej transformacji wszystko, co znała, jej ciało, jej instynkty, jej związek ze światem, rozpada się w czystą możliwość. Natura nie zna stagnacji. Woda stojąca gnije, nieużywany mięsień zanika, niekwestionowany umysł więdnie. Cały wszechświat tańczy na linie między porządkiem a chaosem. Dlaczego upierasz się, aby pozostać w bezruchu? Fizycy nazywają to entropią, naturalną tendencją wszystkich zorganizowanych systemów do dążenia do dezorganizacji. Jedynym sposobem, aby sprzeciwić się temu fundamentalnemu prawu, jest wprowadzenie nowej energii do systemu. Jakim nowym energiom opierasz się, aby je włączyć do swojego życia?
Dyskomfort ma smak. Jest metaliczny jak krew na języku, gdy gryziesz wnętrze policzka podczas trudnej zmiany. Jest gorzki jak kawa bez cukru, gdy po raz pierwszy stawiasz czoła prawdzie o sobie. Jest kwaśny jak cytryna, gdy wystawiasz się na niezbędną krytykę. Wszystkie te smaki, których unikamy, są niezbędnymi składnikami odżywczymi dla wzrostu. Jakie smaki odmawiałeś, bojąc się ich intensywności? Historia pokazuje nam, że najwięksi z nas nigdy nie byli najsilniejsi ani najinteligentniejsi, ale ci, którzy odważyli się budować mosty nad własnymi wewnętrznymi otchłaniami. Mosty zbudowane z prób, porażek i nowych początków. Nietzsche widział to z krystaliczną jasnością. To nie brak otchłani czyni nas wielkimi, ale zdolność do ich przekraczania. I to nie tylko raz, ale wielokrotnie, jak rytuał odnowy. Nazwał to amor fati, kochać przeznaczenie nie pomimo otchłani, ale z ich powodu. Kochać życie nie wybiórczo, tylko w jego łatwych i przyjemnych częściach, ale w całości jego strasznego piękna. Wszyscy znamy to uczucie. Ten moment, gdy ciało blokuje się na skraju przepaści, nawet gdy umysł już zdecydował się skoczyć. Ta ostateczna zwłoka przed wyznaniem miłości, stawieniem czoła prawdzie, porzuceniem bezpieczeństwa. Ciało błaga o homeostazę, podczas gdy coś głębszego szepcze o transcendencji. Któremu głosowi uległeś? Smak adrenaliny jest taki sam, czy to w momencie przed ucieczką, czy przed konfrontacją. Różnica polega tylko na kierunku, który wybierasz. Cofnąć się do znanego, czy iść naprzód w kierunku możliwego. Opóźniona decyzja ma swoje specyficzne brzemię. Czujesz je na ramionach pod koniec dnia, kiedy wiesz, że znowu wybrałeś rutynę zamiast odnowy. Czujesz je w piersi, w małych godzinach poranka, gdy niewykorzystane możliwości nawiedzają twoje sny jak niespokojne duchy. To brzemię ma nazwę we wszystkich tradycjach duchowych. To karma niezrealizowanych działań, czyściec nieprzeżytych żyć, dług zaciągnięty wobec własnego potencjału. Czy zauważyłeś, jak gwałtownie twoje ciało opiera się każdej zmianie, która zagraża twojemu komfortowi? Ten opór nie jest sygnałem do wycofania się. To strażnik portalu, który oddziela to, kim jesteś, od tego, kim mógłbyś być. Każdy objaw dyskomfortu, irytacja, gdy nawyk zostaje przerwany, lęk przed nowym, prokrastynacja przed wyzwaniem, to tylko strażnicy chroniący status quo. To nie wrogowie do pokonania, ale znaki do zinterpretowania. Twoje ciało nauczyło się przez miliony lat ewolucji, że zmiana może oznaczać niebezpieczeństwo, ale nauczyło się również, że stagnacja to pewna śmierć. Największe transformacje nigdy nie zachodzą w jednym momencie. Woda nie skacze ze stanu stałego do gazowego w jednym momencie. Najpierw staje się płynna, elastyczna, przystosowalna. Co w tobie już zaczęło się topić, ale upierasz się, aby to utrzymać w stanie zamrożenia?
Najgłębsza zmiana rzadko ogłasza swoje nadejście trąbami. Przybywa podstępnie, w małych momentach dyskomfortu, które możesz wybrać, aby je objąć lub zignorować. Chwila, w której wahasz się przed powtórzeniem wzorca. Sekunda, w której nowa możliwość mignie na horyzoncie świadomości. Oddech zmienia się w chwilach transformacji. Staje się płytszy, gdy się opieramy, głębszy, gdy akceptujemy. Starożytni o tym wiedzieli. Pneuma, prana, chi. Wszystkie tradycje uznawały w oddechu pojazd transformacji. Czy oddychasz w pełni? A może trzymasz powietrze w płucach, tak jak trzymasz potencjał uwięziony w komórkach? Poczwarka nie wie, że będzie motylem. W ciemności swojej transformacji czuje tylko ból rozpadu. A co jeśli całe nasze cierpienie jest tylko niezbędnym preludium do czegoś większego? Starożytne cywilizacje rozumiały to, o czym my zapomnieliśmy. Nie ma inicjacji bez próby, nie ma alchemii bez nigredo, fazy rozkładu i rozpuszczania. Węgiel staje się diamentem pod ekstremalnym ciśnieniem, a nie pod delikatną opieką. Mięśnie rosną, gdy włókna się rwą i regenerują, a nie gdy są chronione przed wysiłkiem. Umysł rozszerza się, gdy staje w obliczu paradoksów, a nie gdy jest karmiony tylko potwierdzeniami. Cierpienie ma teksturę. Jest szorstkie jak papier ścierny, gdy zeskrobuje powierzchowne warstwy tożsamości. Jest lepkie jak błoto, gdy sprawia, że pogrążamy się w nieznanych terytoriach nas samych. Jest ostre jak szkło, gdy rozbija długo utrzymywane iluzje. Każda tekstura to dotykowe zaproszenie do nowej formy odczuwania życia. Czy pozwoliłeś na tę zmysłową różnorodność, czy szukałeś tylko gładkich, płaskich i przewidywalnych tekstur? W każdej metamorfozie jest konieczna przemoc. Komórki umierają, aby inne mogły się narodzić. Połączenia neuronowe są przycinane, aby inne mogły kwitnąć. Tożsamości rozpadają się, aby inne mogły wyłonić się z ruin. Czy pozwoliłeś na tę świętą przemoc w swoim życiu, czy czciłeś ołtarz stabilności? Mistycy nazywali to śmiercią przed śmiercią, gotowością do pozwolenia, aby części siebie umarły, podczas gdy wciąż żyjesz, aby nowe mogło narodzić się w przestrzeni pozostawionej przez odejście starego. Dźwięk transformacji jest charakterystyczny. To trzask pękającego kokonu, to zgrzyt mostu pod pierwszymi krokami, to grzmot, który poprzedza odnawiający deszcz. To ciężka cisza, która poprzedza pierwsze słowo długo skrywanej prawdy. Jakich dźwięków unikałeś z powodu strachu przed ich echem? Co by się stało, gdybyś na jeden dzień porzucił potrzebę aprobaty i bezpieczeństwa? Most do twojego prawdziwego potencjału zawsze tam był, zawieszony nad otchłanią nieznanego, czekając tylko, aż zrobisz pierwszy krok. To nie przypadek, że tak wiele tradycji duchowych mówi o skoku wiary, bo umysł kalkulujący zawsze znajdzie powody, aby nie skakać, nie ryzykować, nie zmieniać się. Logika jest sługą status quo. Rozum pozostawiony sam sobie zawsze będzie wolał to, co znane, ponieważ pracuje z tym, co już istnieje, a nie z tym, co mogłoby istnieć. Metamorfoza ma zapach. To ostry zapach potu strachu, gdy zbliżasz się do granicy. To subtelny perfum możliwości, który unosi się w powietrzu przed przełomową decyzją. To metaliczny aromat adrenaliny, gdy w końcu opuszczasz bezpieczny brzeg. Wszystkie te zapachy to chemiczni posłańcy, molekuły transformacji. Co twój węch wyczuwał ostatnio? Pleśń stagnacji czy świeże powietrze niezbadanych wysokości? Starożytne mity są pełne bohaterów, którzy musieli zejść do podziemi, zanim wznosili się przekształceni. Orfeusz schodził do Hadesu, Chrystus do grobu i Nanna do królestwa podziemi. Otchłań to nie tylko upadek, to przejście. Jakie podziemia w tobie pozostają niezbadane? Jakich wewnętrznych piekieł unikasz za wszelką cenę? Jung nazwał to cieniem, części nas samych, które spychamy w ciemność z powodu strachu, wstydu lub uwarunkowania społecznego. Ale to właśnie w cieniu ukrywa się alchemiczne złoto, niezrealizowany potencjał, niekanałowana siła. Most nad otchłanią nie jest budowany w jednym momencie. Każda deska to mała decyzja, małe ryzyko, małe porzucenie tego, co znane. Niektóre deski gniją i trzeba je wymienić. Inne luzują się pod naszymi stopami, testując naszą determinację. Pełny most ujawnia się dopiero retrospektywnie, gdy patrzymy wstecz i zdajemy sobie sprawę z drogi, którą zbudowaliśmy krok po kroku, decyzja po decyzji, odwaga po odwadze. Sekretna historia ludzkości nie dotyczy tych, którzy nigdy nie upadli, ale tych, którzy każdy upadek przekształcili w wznoszący impuls. Ile razy pomyliłeś swoje tymczasowe ograniczenia z trwałą tożsamością? Sparaliżowany, który staje się inspirującym mówcą, uzależniony, który staje się doradcą, bankrut, który odbudowuje imperium. Wszyscy zrozumieli, że blizny to nie tylko ślady ran, ale mapy tego, kim się stajemy. Rany, gdy zostają zintegrowane z narracją o sobie, przestają być tylko przeszłymi bólami i stają się portalami do głębszego współczucia, bardziej radykalnej autentyczności, bardziej zakorzenionej siły. Temperatura transformacji jest gorączkowa. Czuje się ją w chwilach kryzysu, gdy stare systemy upadają, a nowe jeszcze się nie skrystalizowały. To ciepło tarcia między tym, kim byliśmy, a tym, kim się stajemy. To podwyższona temperatura niezbędna, aby metale się stopiły i mogły zostać przeformowane.
Twoje ciało zna tę gorączkę. To dni emocjonalnych zawirowań, które poprzedzają wielką zmianę, bezsenne noce, które poprzedzają ważną decyzję, ciepło na twarzy, gdy w końcu wypowiadasz prawdę, którą tak długo dusiłeś. Największe objawienia rzadko przychodzą w chwilach komfortu. Wybuchają, gdy jesteśmy obnażeni przez stratę, zdezorientowani przez zmianę lub postawieni przed wyzwaniem przekraczającym nasze znane możliwości. Czy to jest powód, dla którego tak bardzo boimy się dyskomfortu? Nie ze względu na to, czym on jest, ale na to, co może ujawnić. Obrony, które budujemy, nie są tylko przeciwko bólowi, są przeciwko ogromowi, który ujawnia się, gdy ból rozbija ściany ograniczonej tożsamości. Czego boisz się bardziej? Bólu transformacji czy ogromu, który ona ujawnia? Motyl nie jest lepszy od gąsienicy. To to samo stworzenie, które zgodziło się umrzeć dla siebie niezliczoną ilość razy. Czy rozpoznajesz małe, codzienne śmierci, których odmówiłeś z powodu strachu przed utratą tego, kim wierzysz, że jesteś? Nasi przodkowie oznaczali upływ czasu rytuałami śmierci i odrodzenia. Nastolatek umierał, aby narodzić się jako dorosły, kawaler umierał, aby narodzić się jako małżonek, uczeń umierał, aby narodzić się jako mistrz. Przy jakich rytuałach przejścia się wahałeś? Nasze społeczeństwo straciło te rytualne kamienie milowe, pozostawiając nas bez świętych pojemników na nieuniknione transformacje. Od każdego z nas zależy, czy stworzy własne rytuały, uhonoruje własne przejścia, pozwoli na własne metamorfozy. Grawitacja transformacji jest paradoksalna. Z jednej strony czujemy zwiększone brzemię nowych obowiązków, nowych horyzontów, nowych możliwości. Z drugiej strony doświadczamy niespotykanej lekkości, która wynika z porzucenia przestarzałych tożsamości, zinternalizowanych oczekiwań, limitów zaakceptowanych bez pytania. Stawanie się tym, kim naprawdę jesteśmy, jest jednocześnie cięższe i lżejsze. Czy rozpoznajesz ten paradoks w swoim własnym doświadczeniu? Momenty, w których wzięcie na siebie większej odpowiedzialności faktycznie cię uwolniło. Okazje, w których porzucenie pewności faktycznie cię głębiej zakorzeniło. Współczesna psychologia odkryła na nowo to, co starożytni zawsze wiedzieli. Osobowość nie jest stała, ale płynna. Składamy się nie z jednego ja, ale z wielu potencjałów, konstelacji możliwości. Niektóre gwiazdy tej konstelacji świecą intensywnie, inne pozostają przesłonięte, czekając na sprzyjające warunki, aby promieniować swoim światłem. Jakie światła w tobie pozostają stłumione przez rutynę, konformizm, strach? Badania nad neuroplastycznością potwierdzają. Mózg nadal tworzy nowe połączenia aż do końca życia. To, co kiedyś wydawało się niezmienne, cechy osobowości, wzorce zachowań, nawet zdolności poznawcze, okazuje się podatne na zmiany w odpowiednich warunkach uwagi, praktyki i intencji. Smak wolności jest niepowtarzalny.
Jest jednocześnie słodki jak miód i gorzki jak mocna kawa. To złożony smak wina, do którego najpierw się przyzwyczajamy, a potem doceniamy jego głębię. Język, podobnie jak świadomość, musi być edukowany, aby docenić smaki bardziej złożone niż prosty cukier konformizmu. Jakim nowym smakom doświadczeń pozwoliłeś w swojej egzystencjalnej palecie? Każda decyzja rysuje niewidzialną linię na mapie twojej egzystencji. Niektóre rysują bezpieczne kręgi, inne, te najrzadsze, przekraczają otchłanie. Co cię powstrzymuje przed przekroczeniem swojej? Neurolodzy odkryli, że nasz mózg nie odróżnia wyraźnie zagrożeń fizycznych od społecznych. Ta sama część, która aktywuje się, gdy stajemy w obliczu drapieżnika, zapala się również, gdy ryzykujemy odrzucenie lub porażkę. Twój gadzi mózg nie wie, że ryzyko innowacji, wyrażania siebie, transformacji rzadko jest śmiertelne. Amygdala, ten starożytny strażnik, nie została zaprojektowana do złożoności współczesnego życia. Widzi potwory w cieniach innowacji, drapieżników w przestrzeniach wrażliwości, śmiertelne niebezpieczeństwa w krajobrazach zmian. Poczwarka ma własną inteligencję. Wie dokładnie, kiedy stwardnieć, aby chronić wewnętrzną transformację i kiedy zmięknąć, aby umożliwić wyłonienie się nowej istoty. Twoje ciało ma tę samą mądrość. Wie, kiedy budować obrony, aby chronić wrażliwe procesy i kiedy rozpuszczać bariery, aby umożliwić nowe narodziny. Czy ufasz tej wrodzonej inteligencji, czy próbujesz ją kontrolować umysłem, który boi się nieznanego? Strach przed upadkiem jest zaprogramowany w naszym DNA od czasu, gdy zeszliśmy z drzew. Ale otchłanie, których najbardziej się dziś boimy, rzadko mają skaliste dna. To otchłanie niepewności, wrażliwości, zmiany. Największa ironia, to, co wygląda jak otchłań z góry, często okazuje się portalem, gdy się ją przekroczy. To, co postrzegasz jako śmiertelny upadek, może być tylko niezbędnym impulsem do lotu. Uczucie upadku i uczucie latania są prawie nie do odróżnienia. Różnica polega tylko na narracji, którą budujemy wokół tego doświadczenia. Dźwięk pękającej poczwarki jest prawie niesłyszalny dla ludzkich uszu. To szept, westchnienie, mała szczelina, która otwiera się, aby coś nowego mogło się wyłonić. Takie są wielkie transformacje w naszym życiu, rzadko ogłaszane trąbami i bębnami, częściej naznaczone małymi, liminalnymi dźwiękami, łatwo zagubionymi w szumie rutyny. Nowy ty nie rodzi się z hukiem, ale z delikatnym rozerwaniem starych ograniczeń. Jest wolność, która przychodzi tylko po poddaniu się. Nie tchórzliwym poddaniu się, które ulega przeciętności, ale odważnym poddaniu się, które uznaje, że niektóre bariery można przekroczyć tylko wtedy, gdy przestaniemy z nimi walczyć. Rzeka nie walczy ze skałą, ona po prostu trwa, dostosowuje się, znajduje nowe ścieżki, aż nawet góry uginają się przed jej cierpliwą determinacją. Jakie bitwy w swoim życiu trzeba porzucić nie z powodu tchórzostwa, ale z powodu mądrości?
Jaki opór trzeba przekształcić w płynność? Blask nowo wyłonionego motyla jest tymczasowy. Jego skrzydła mają specjalny połysk, świetlistą świeżość, która trwa tylko przez pierwsze godziny życia. Potem, choć pozostają funkcjonalne i piękne, tracą ten początkowy splendor, tę niemal nadprzyrodzoną jakość absolutnej nowości. Takie są chwile transformacji w naszym życiu. Mają szczególny blask, niezwykłą jasność, intensywność, której nie można utrzymać w nieskończoność, ale która oświetla drogę przed nami. Nadczłowiek nie jest tym, który nigdy nie upada, ale tym, który każdy upadek przekształca w lot. Nie jest tym, który nigdy nie czuje strachu, ale tym, który rozpoznaje strach jako kompas wskazujący na następny niezbędny wzrost. Nie jest tym, który przekracza człowieczeństwo, ale tym, który obejmuje swoją ludzkość tak całkowicie, że odkrywa w jej głębiach coś, co wykracza poza nią. Ponad człowiek Nietzschego nie polega na negowaniu naszej ludzkiej kondycji, ale na zrealizowaniu jej tak w pełni, że jej własne granice się rozszerzają, jak naczynie, które wypełnione ponad pojemność nie przelewa się, ale rośnie. Zapach odwagi jest wyraźny. Ma nuty potu i adrenaliny, tak, ale także dziwnego spokoju, który wynika z wyrównania z najgłębszą prawdą bytu. To nie jest brak strachu, ale obecność czegoś silniejszego niż strach. To aromat, który unosi się w powietrzu, gdy ktoś w końcu mówi prawdę, której wszyscy unikali, gdy ktoś w końcu podejmuje decyzję, którą wszyscy odkładali, gdy ktoś w końcu przekracza otchłań, którą wszyscy omijali. Prawdziwi mistrzowie nigdy nie przestali być uczniami. Metamorfoza nie jest wydarzeniem, ale ciągłym procesem. Motyl, który dziś łamie poczwarkę, jutro składa jaja, które staną się gąsienicami. Cykl trwa, nieskończona spirala śmierci i odrodzenia. Pytanie nie brzmi, czy się zmienisz, ale czy będziesz świadomie uczestniczyć w zmianie, czy zostaniesz przez nią wleczony. Świadomy udział to to, co starożytni nazywali wielkim dziełem, alchemicznym procesem ciągłego przekształcania ołowiu zwykłego doświadczenia w złoto poszerzonej świadomości. Dźwięk lotu motyla jest niedostrzegalny dla ludzkich uszu. To cisza, która jednak porusza powietrze, tworzy mikroprądy, przyczynia się do zapylania kwiatów oddalonych o kilometry. Takie są wielkie transformacje w naszym życiu, często ciche dla świata zewnętrznego, ale zdolne do generowania fal efektów, które rozchodzą się daleko poza naszą natychmiastową percepcję. Mężczyzna lub kobieta, która się zmienia, rzadko robi hałas, ale ich sama zmieniona obecność zmienia pole wokół. A teraz przed lustrem, które wcześniej wydawało się otchłanią, Masz wybór. Możesz odwrócić wzrok, wrócić do komfortu znanej tożsamości, znanych ograniczeń. Albo możesz utrzymać wzrok, rozpoznając w odbiciu nie tylko to, kim jesteś, ale to, kim możesz się stać. Most jest przed tobą, zbudowany przez te same kroki, które wahałeś się zrobić. Pierwszy krok jest zawsze najtrudniejszy, a także jedyny konieczny. Temperatura tej świadomości jest osobliwa. Jest jednocześnie zimna jak prawda i gorąca jak możliwość. To podwójny dreszcz, aby zobaczyć siebie w pełni w teraźniejszości i zobaczyć siebie w przyszłości. To dreszcz spotkania z samym sobą, poza narzuconymi sobie ograniczeniami, poza zinternalizowanymi oczekiwaniami, poza odziedziczonymi lękami. To ciepło rozpoznanego potencjału, obiecanej obietnicy, w końcu usłyszanego wezwania. Otchłań uśmiecha się z powrotem, nie jako groźba, ale jako zaproszenie. Zawroty głowy pozostają, ale teraz rozpoznajesz. To nie strach przed upadkiem, ale przed lotem. Poczwarka zawiera nie tylko motyla, ale całe niebo, które na niego czeka. A ty, drogi podróżniku, zawierasz nie tylko swoją następną transformację, ale wszystkie nieskończone transformacje, które czekają na ciebie poza tym progiem, poza tym mostem, poza tym momentem decyzji.